I wracając do tego pytania, którym kończyliśmy, co jest braterstwem, mam wrażenie, że trochę odsyła nas do tego ta analiza Ewangelii, przypowieści o dobrym Samarytaninie, którą, no, o ile poprzedni papieże częściej tą biblijną analogię eksploatowali bardziej, ona się tutaj pojawia i dość szybko w kolejnych rozdziałach znika, no ale jednak odsyła nas do czegoś, tak?
Pytanie, nie?
Po pierwsze mamy pytanie uczonego w piśmie i Jezus odpowiada do niej na, na to pytanie opowieścią o no, innowiercy, zdrajcy też z perspektywy żydowskiej. Samarytanin był kimś nie tylko obcym, ale również bliskim, bo zdradzieckim. I mamy wskazanie nie na to, że to my mamy określać, znaczy mamy wskazanie na to, że tak naprawdę mamy szukać, kto jest dla nas bliźnim, to znaczy mamy się otwierać na tą rzeczywistość i można powiedzieć, że to jest jakoś klucz do, do tych rozważań papieża, szczególnie, że papież, no, pisząc o tym, wskazuje, ludzie wierzący wcale nie muszą być tacy bardzo braterscy.
Tak.
Tam jest wręcz taki, taki fragment, gdzie mówi, im bardziej wierzący, tym czasem mniej widzą braćmi, więc wydaje się, chociaż to jest bardziej skomplikowane, bo papież Franciszek no, nie pisze tego nigdzie wprost, nie, ale że szukając tej idei braterstwa próbuje wyjść poza granice takiej klasycznej myśli chrześcijańskiej, której źródłem braterstwa jest zawsze ojcostwo Boga.
I próbuje wyjść i jednocześnie pozostaje jakby. Znaczy to jest leitmotiv po prostu jego nauczania także, jak się przyjrzymy, prawda, na temu, co on mówi, nie wiem, o jak się odnosi do tych tak, takich tekstów, że nie wiem, celnicy i nierządnice wejdą przed wami do królestwa, no to wiemy, prawda, że on zwraca na to bardzo uwagę. Tu rzeczywiście z tego tekstu prześwituje trochę. Masz rację, że to nie jest powiedziane nigdzie wprost, ale taka idea nowego uniwersalizmu, która tam ma dwa składniki, jest oparta na pojednaniu i jest oparta na solidarności. Jeżeli mielibyśmy jakoś tak przybliżyć tę ideę braterstwa, to jest właśnie coś takiego. Jest idea chrześcijańskiego pojednania, prawda, szukania, wychodzenia, prawda, nawet do tych, którzy się wydają nam wrogami w celu zasypywania przepaści i jednocześnie no, solidarność, która polega na aktywnym czynieniu dobra yy, tym, którzy się także nam wydają niebliźnimi, prawda. No jest takie pytanie, czy mogą się nam wydawać niebliźnimi właśnie w kontekście tej przypowieści o dobrym Samarytaninie. I oczywiście papież odpowiada, że, że nie, że trzeba tutaj szukać jakby po prostu tych kryteriów bycia bliźnim yy, w samym tym działaniu, prawda, już odkrywać jakby to, że wszyscy ludzie, a wszyscy ludzie będą braćmi, że to jest jak, jednak możliwa perspektywa, a nie coś utopijnego i że to jest jak najbardziej ewangeliczne.
No i tu pytanie do księdza profesora, na ile ta koncepcja braterstwa, która się wyłania, rzeczywiście prześwituje przez te teksty, nigdy nie jest do końca dopowiedziana. To jest w ogóle taki trochę, mam wrażenie, często problem z nauczaniem papieża Franciszka, że on coś sugeruje i nie dopowiada do końca. Na ile ta koncepcja jest spójna, o tak bym powiedział, bo jakby, no, że ona spójna z dotychczasowym myśleniem chrześcijańskim, o tak chcę powiedzieć, bo oczywiście spójności wewnętrznej papieżowi nie odmawiam. Ksiądz profesor Andrzej Kobyliński.
Tak, no to jest zadanie do wykonania dla setek tysięcy filozofów, teologów w Polsce, w Europie i na świecie, gdy chodzi o świat katolicki, żeby te inspiracje papieża Franciszka w sposób dojrzały, głęboki, mądry rozwinąć i, i opracować. Natomiast bym dodał taką jedną rzecz miłą dla nas Polaków. Otóż ważny fragment najnowszej encykliki papieża Franciszka dotyczy solidarności, idei solidarności, postawy solidarności. Co więcej, ta kategoria solidarności w ostatnich latach bardzo często pojawia się w nauczaniu papieża Franciszka i w wielu innych wypowiedziach, dokumentach dykasterii watykańskich. Ja się osobiście trochę dziwię tym, że w Polsce tego trochę nie zauważamy. To uważam mogłoby stanowić część naszej działalności dyplomatycznej, naszej promocji w świecie, gdy chodzi o nasz polski wkład, gdy chodzi o praktykę solidarności, gdy chodzi o rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty, gdy chodzi o to wszystko, co oznacza solidarność w naszych polskich dziejach na przestrzeni ostatnich czterdziestu lat. Ale jest też, uważam, inna kwestia, która dotyczy braterstwa, która dotyczy papieża Franciszka i dotyczy Asyżu i Franciszka Świętego Biedaczyny z Asyżu. Otóż uważam, że w kontekście tej dyskusji dotyczącej braterstwa w pewien sposób zostaje ogołocone głębokie, religijne, metafizyczne przesłanie Biedaczyny z Asyżu, ponieważ zauważmy, że gdy w pewnej wizji religijnej Jezus Chrystus ukazał się Franciszkowi, to przede wszystkim powiedział mu jedno zdanie: idź i odbuduj mój Kościół. Idź i odbuduj mój Kościół. To była główna misja świętego Franciszka z Asyżu. Wiek trzynasty to był czas średniowiecznego, głębokiego kryzysu i w pewnym sensie Kościół został wówczas uratowany przez nowe dwa zgromadzenia zakonne, przez Franciszkanów i przez Dominikanów. I Franciszek z Asyżu jest wielkim reformatorem Kościoła katolickiego, średniowiecznego chrześcijaństwa, średniowiecznego katolicyzmu. I oczywiście dobrze, że dzisiaj odwołujemy się do Biedaczyny z Asyżu, gdy chodzi o braterstwo, ale uważam, że jeszcze głębsze treści dotyczą koniecznej dzisiaj reformy Kościoła, bo jest pewne podobieństwo między wiekiem dwudziestym pierwszym a wiekiem trzynastym, gdy chodzi o głębię kryzysu Kościoła katolickiego. Niestety dzisiaj Franciszek z Asyżu jest bardzo często, że tak powiem, instrumentalizowany, wykorzystywany, gdy chodzi o ruchy pacyfistyczne, gdy chodzi o ruchy ekologiczne. No coraz częściej Franciszek jest przedstawiany, Franciszek z Asyżu, jako no właśnie taki humanista, ekolog, przeciwnik wojny. No to jest oczywiście wielkie zubożenie postaci świętego Franciszka z Asyżu i uważam, że warto o tym pamiętać, gdy komentujemy najnowszą encyklikę papieża Franciszka.
No to zatrzymajmy się na chwilę na tym Franciszku, bo rzeczywiście można odnieść wrażenie, że sam papież Franciszek traktuje Franciszka trochę jak taką kliszę, taką wygodną, kulturową kliszę, która pozwala nam przywołać, ale wcale nie skojarzenia koniecznie z realną postacią świętego Franciszka, który no, oczywiście dialogował z sułtanem, dzięki czemu Franciszkanie do tej pory w Ziemi Świętej i nie tylko na całym terenie dawnego Imperium, Imperium Ottomańskiego funkcjonują i są najważniejszą strukturą, ale miał także wypowiedzi dużo, powiedziałbym, bardziej krytyczne wobec islamu i dużo mniej braterskie.
Mhm. Mhm.
To też trzeba o tym, o tym pamiętać. Był człowiekiem swoich czasów, a papież Franciszek go trochę traktuje jak, no właśnie nie jak postać realną, to to symulakrum, to co wytworzyło, no symulakrum nie, bo odsyła do jakiejś treści, ale coś, co wytworzyło współczesność.
No w jego zamierzeniu ma być taką ikoną nowego uniwersalizmu, tak? I to jest taka propozycja, która...
No tak, no ale nie jest, ale Franciszek nie jest taką postacią.
No dobrze, no historycznie nie jest, ale ikoną może być, no to, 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 to nie o to chodzi, bo...
No tak, ale to równie dobrze moglibyśmy stworzyć cokolwiek, no.
No tak, no ale przecież to nie jest jakby nowa sytuacja, no, że się po prostu bierze na emblemat kogoś, kto, nie wiem, historycznie i działał, i wypowiadał się inaczej niż, niż my zamierzamy. Wyciąga się po prostu pewne wątki, które akurat pasują do okoliczności. Co może mieć charakter profetyczny, ja tego nie neguję, a może, może być nadużyciem, prawda, czy traktowane jako nadużycie z innej strony. Um, Ja sądzę, że połączenie, nie wiem, tych dwóch pojęć, pojednania i solidarności, no jest charakterystyczne i być może ma swój potencjał także dla, dla naszych czasów. Nie wiem, czy e, wezwanie do odbudowy Kościoła za pomocą tego typu, prawda, nie wiem, e, związku pojęciowego, prawda, przyniesie, przyniesie dobre skutki dla Kościoła, ale na pewno dzięki temu kluczowi, no papieżowi się udaje poruszać bardzo wiele wątków, tak? Z kim się mamy pojednywać, prawda? Z kim mamy się czuć solidarni? I on tutaj wymienia, prawda? Nie wiem, mamy pewną perspektywę i dialogu międzyreligijnego, i, i to, że właściwie się odnosimy tutaj do islamu w tym kontekście jest bardzo charakterystyczne. Um, tego islamu, który...
No papież też się odnosi do islamu.
No ja mówię, że właśnie w, w tym sensie, że no islam dla wielu chrześcijan w tym momencie jest wrogą siłą, którą, z którą należy walczyć, tak? No, mówienie o pojednywaniu się z islamem jest jednak pewnym, wyzn- pewnym wyzwaniem, trzeba sobie powiedzieć, ale mieści się jakby w przekazie chrześcijańskim bardzo mocno. No i nieustanne wezwanie do solidarności, no, które jest ponawiane i powiedziałbym, chyba jest cechą tego pontyfikatu mimo wszystko. Pamiętamy, nie wiem, ta solidarność jednak łączy się, to braterstwo z miłosierdziem także u Franciszka, tak? Z konkretnymi czynami miłosierdzia. Więc jeżeli mamy taką pewną linię, mieliśmy ten jubileuszowy rok miłosierdzia i tak dalej, no to, to można tutaj ułożyć coś, co będzie yy, spójne i jakby no, pewnym krokiem jakby dalszym yy, tej samej perspektywy, która została otwarta, nie wiem, w dwa tysiące trzynastym roku wraz z wyborem Franciszka.
I pytanie do księdza profesora, już powoli dobiega końca nasza rozmowa, ale chciałem się zapytać o to, czy ten radykalizm Franciszka, no właśnie w tej redefinicji pewnych no, zwyczajowych, tradycyjnych formuł moralnych Kościoła, nie jest też pewnym niebezpieczeństwem. Bo powiedziałbym, ta ostrożność Kościoła, który mówił, no oczywiście wojny generalnie są złe, ale są wojny sprawiedliwe. Kara śmierci, przynajmniej ostatni papieże tak mówili, no nie jest niczym doskonałym, ale są sytuacje, być może nieliczne, być może nie zachodzące w tej chwili, w którym można jej dokonać, była no, takim wyrazem ostrożności. Czy ten radykalizm, no, nie chcę, znaczy, no, aż się prosi zadać pytanie, nie jest taką naiwnością trochę moralną, która nas prowadzi do tego, że będą sytuacje, w którym Kościół sam sobie odbierze możliwość interwencji. Prosty przykład to są państwa um, zdestruowane, to państwa, które po prostu nie istnieją, gdzie czasem kara śmierci jest jedynym modelem, żeby chronić społeczności tam istniejące przed zbrodniarzami.
Papież Franciszek nie jest reformatorem Kościoła, jest rewolucjonistą. Tak jest określany przez wielu dziennikarzy, przez wielu obserwatorów Kościoła katolickiego od początku pontyfikatu, od roku dwa tysiące trzynastego. W związku z tym mamy przeprowadzaną rewolucyjną zmianę w Kościele, gdy chodzi o wiele prawd wiary, gdy chodzi o wiele elementów nauczania katolickiego. I raczej te zmiany są nieodwracalne. Mamy tutaj szczególnie dokument Amoris Laetitia, Radość Miłości z roku dwa tysiące szesnastego. Tak jak mówi publicznie jeden z twórców tego dokumentu, niemiecki kardynał Walter Kasper, no to jest dokument tysiąclecia, gdy chodzi o implikacje moralne, gdy chodzi o nowe podejście do zagadnień moralnych w chrześcijaństwie i w katolicyzmie. Tutaj uważam, kwestia niezwykle istotna, no to jest to radykalne przesunięcie, gdy chodzi o akcenty. Zauważmy, że pontyfikat Franciszka to jest podkreślenie kwestii właśnie społecznych, uchodźcy, imigranci, sprawiedliwość społeczna, kwestia pracy, bezrobocia, relacji międzynarodowych, wojny i tak dalej, i tak dalej. Natomiast znikają coraz bardziej kwestie etyczne czy kwestie no, bioetyczne. Zauważmy, że mamy obecnie na świecie każdego roku około sześćdziesięciu milionów aborcji chirurgicznej. Do tego trzeba dodać pewnie drugie tyle, gdy chodzi o aborcję chemiczną, farmakologiczną, czyli każdego roku uśmierca się na świecie ponad sto milionów dzieci nienarodzonych. I owszem, no, mówimy obecnie bardzo pięknie o pojednaniu, o braterstwie, o sprawiedliwości, o solidarności, ale czy te kategorie dotyczą na przykład dzieci nienarodzonych? No zauważmy, że te tematy kompletnie wyparowały z dyskusji między katolikami, z dyskusji, które są prowadzone w Europie czy w Ameryce. No w związku z tym mamy pytanie, co dalej z katolicyzmem, w jakim kierunku doprowadzą nas te głębokie, rewolucyjne zmiany, które wprowadza papież Franciszek i jego doradcy i Stolica Apostolska.
I na to pytanie, i na to pytanie będziemy jeszcze wielokrotnie pewnie odpowiadać. Trzeba uczciwie powiedzieć, że w jednym miejscu wątek aborcji i eutanazji mhm. pojawia się w tym dokumencie. Rzeczywiście dość łagodnie, ale właśnie w kategorii braterstwa. Bardzo dziękuję za rozmowę. Naszymi gośćmi byli doktor Sebastian Duda, teolog, filozof, publicysta Laboratorium Więzi, ksiądz profesor Andrzej Kobyliński, kierownik Katedry Etyki U K S W. Bardzo dziękuję za rozmowę. Państwu dziękuję za uwagę. Do zobaczenia, mówi Tomasz Terlikowski.